Że Izrael ma ograniczone okno czasowe do 20 stycznia, aby podjąć zdecydowane działania. Raz. Dwa, że Trump chce, aby Izrael dokończył robotę w ciągu najbliższych 8 tygodni, czyli trwające konflikty w Gazie i w Libanie. Trzy, że Izrael ma zakończyć sprawę na południu i północy, a następnie, uwaga, ma się przenieść na Iran. Jego zdaniem celem Trumpa jest to, aby Izrael zaatakował irańskie obiekty naftowe i kontenerowe bazy handlowe przed 12 stycznia, co potencjalnie sparaliżuje ukraińską gospodarkę. I na pytanie pod tytułem, czy otrzymał tę wiadomość bezpośrednio od Trumpa, odpowiedział: uważam, że on to sygnalizuje. Z moich 4 lat znajomości absolutnie wierzę, że on tego chce. Więc tutaj mamy jasną sytuację. Teraz co się dzieje już w świecie przygotowań do tej wojny? Stany Zjednoczone wysyłają do swojej bazy lotniczej w Katarze 6 stratosferycznych bombowców. Wspominaliśmy o tym B-52 z pułku bombowego w Dakocie. Następnie szwadron F-15E Strike Eagles, następnie kilka eskadr myśliwców F-16, następnie kilka nowych powietrznych tankowców, następnie kilka tankowców KC-47 Pegasus z CENTCOMu, następnie systemy obrony przeciwrakietowej THAAD i grupę bojową Lincoln, która obejmuje okręty zdolne do strzeliwania pocisków balistycznych, plus nieznaną ilość okrętów podwodnych. To tak na wszelki wypadek, gdyby rzeczywiście coś tam się stało. A do tego jeszcze jeden mały niuans. Przećwiczyli atak bombowcami B-52 ostatnio na Jemen, pamiętamy, które zrobiono tak, że to było drugie skrzydło bombowe w bazie chyba w Luizjanie. Dwa udały się w podróż na koniec świata. Odległość między Luizjaną a Jemenem to jest 12,5 tysiąca kilometrów w linii prostej. Jak porównam i z powrotem, to jest 25 tysięcy kilometrów i bez lądowania w celach treningowych wysłali właśnie eskadrę tych B-52, które leciały tam, nie wiem, 12 godzin, zbombardowały i wróciły. Przypominamy, że obwód Ziemi to jest 40 tysięcy kilometrów, więc to jest tak jak gdyby trochę więcej niż połowa kuli ziemskiej, a średnica jest 12, średnica Ziemi jest 12,5 tysiąca kilometrów, więc to tak dla porównania, drodzy słuchacze, Janku, jakby z bieguna południowego na wylot Ziemi na południowy i z powrotem. Bez lądowania. Więc siła uderzeniowa, i ile ma samolotów B-52 armia amerykańska? Ma ich 76 aktywnych, które mogą zostać wykorzystane, no bo po coś one są. W związku z tym tak to wygląda. Trump każe, sugeruje, każe Izraelowi zakończyć sprawę, ale nie pokojowo, nie ugodowo, tylko po prostu wygrać tą wojnę.